Hej, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest u mnie poniedziałek, śmigus dyngus, oblani byliście wodą, przyznać się, przyznać się. Yy, ja spędziłam noc z dzieciakami, także rano mieliśmy, słuchajcie, pistolety i było bajabongo. A w ogóle chciałam powiedzieć, że rano wstaliśmy jakoś po ósmej, nie wiem, ósma trzydzieści, coś takiego. No i mój mąż, panika, śnieg! To myślę, no jaki śnieg, kurczę. Dzień wcześniej było tak przyjemnie i ładnie, gdzie miało być dużo zimniej niż zapowiadali w pogodzie, a tu się okazało, że było pięknie, ładnie i cudownie, a rano był śnieg. Teraz jest też zimno w cholerę, ale śniegu już nie ma, słońce świeci. No a teraz akurat zaszło, ale nieważne. Więc dobra, dzisiaj nie będzie vloga, tylko będzie taki bardzo, bardzo krótki film. O, widzieliście na początku filmu moje tulipanki. Tak myślę. Tak myślę, o czym mówiłam i przed chwilą y, musiałam zmienić kartę pamięci. Jezu, ej, wiecie co, ja nie wiem, ja jestem taka nieogarnięta z tym sprzętem, że to jest po prostu obłęd. Co chwilę y, mam kartę sto dwadzieścia osiem giga i ja zamiast po prostu pousuwać wszystko i powrzucać na komputer, to ciułam na tej karcie to wszystko i potem mi się ciągle pamięć kończy i ja szału dostaję, że muszę coś usuwać. Ale nieważne. I teraz jeszcze mam jeden, jedną kreseczkę baterii, także zaraz będę wyzywać znowu. <laughs> Dobra, więc szybko. Chyba mówiłam na temat tulipanów. I mm, muszę zaraz iść jeszcze pozrywać tutaj z naszego ogródka, bo pomarzną po prostu, a miło nam będzie y, gościć je w wazonie. Y, dobra, jeszcze wiecie co? Zostałam fajną posiadaczką kilku maseczek z Garniera. No, jakoś tak, nie? Wszystko leci na czachę. Z Garniera i fajne jest oczywiście to, że to nie są maseczki w płachcie, bo w innym przypadku bym dostała szału. Tutaj mamy też y, dziesięć saszetek. To jest jakieś troszeczkę droższe cudo, ja już o tym słyszałam. Także zobaczymy, jak to się sprawdzi. Nie mam naprawdę, mam tylko tą jedną maseczkę w tubce, także idealnie. A tutaj mamy jakąś, dostałam ym, wersję tego żelu pod prysznic, po prostu taki ala kremowy i, yy, i co? I pan aparat woli złapać ostrość na moje usta niż na te. <laughs> Niż na żel. O, dziękujemy panie aparacie, miło nam. I tutaj mamy, wiecie co, no nie chcę teraz zabłysnąć, nie? Ale tak na moje oko, to tu jest migdał i miód. <laughs> Więc strzelam, że to jest migdał i miód. Pachnie tak mlecznie, jak te wszystkie podobne. Szczerze wam powiem, no. Takie na jedno kopyto to mleko i mm, czy tam miód, czy migdały, czy tam podobnie bardzo. No ładnie, przyjemnie, tak delikatnie. Więc takie małe drobiazgi dostałam od yy, Od koleżanki, która jest bardzo szalona, także dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. A dzisiejszy film to film, w którym poproszę Was o zadawanie pytań. Na Instagramie również wrzuciłam jedno zdjęcie, na pod którym też prosiłam Was, żebyście zostawiali pytania, o ile jakieś macie. I stwierdziłam, że po prostu przyszła najwyższa pora, abyśmy odświeżyli sobie pytania i odpowiedzi. Nie wiem, co Wy na to. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, walcie w komentarzu na dole i będziemy sobie odpowiadali jakoś, tak wiecie, systematycznie. Nie no, zrobimy po prostu może odcinek z tej serii. Nie będę już odpowiadać we vlogach, tylko, tylko normalnie zrobimy oddzielny odcinek. Dobra, więc co? Już jest po świętach, ale i tak mimo wszystko życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, powrotu do pracy. A, z moją nogą dużo lepiej, dużo lepiej. Boli jeszcze, ale powiem Wam szczerze, że po, po sześciu dniach dopiero pozbyłam się opuchlizny. Ale już jest sukces, także mam nadzieję, że wszystko szybko wróci do normy. Ja idę na komputer wyedytować sobie filmik i, i co? I idę wypić herbatę. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.